Zapiski z kosza, czyli historie z koszykówką w tle. Zapraszam, Beniamin Piłat. Cześć, z tej strony Beniamin Piłat i witam Cię w moim podcaście Zapiski z kosza. Zanim przejdę do dzisiejszej historii, mam dla Ciebie krótkie ogłoszenie. Ten odcinek będzie wyjątkowy. Historia, którą przedstawię, to dźwiękowa wersja artykułu, który swego czasu ukazał się w magazynie Loża N B A. To jedna z najlepszych i najpopularniejszych stron poświęconych tematyce N B A w Polsce. Niewykluczone, że dźwiękowe wersje artykułów magazynu Loża N B A będą częściej pojawiały się w tym podcaście. Jeśli uważasz, że to dobry pomysł, koniecznie napisz to w komentarzu pod tym odcinkiem na Facebooku oraz w serwisie YouTube. Zaobserwuj też kanał, by nie przegapić żadnej historii. Nie przedłużając, zapraszam do kolejnego odcinka podcastu Zapiski z kosza. Zach Randolph w dzieciństwie klepał ogromną biedę. Wychowywany bez ojca, patrzył, jak jego matka May stara się utrzymać pięcioosobową rodzinę jedynie z zasiłku. Pieniędzy brakowało tak bardzo, że codziennie chodził w jednej parze dżinsów, czym zasłużył sobie w szkole na szyderczy przydomek Squatters. Z tej frustracji poszedł do Walmartu i próbował ukraść spodnie, ale został złapany i trafił na trzydzieści dni do zakładu poprawczego. Marion w stanie Indiana to było jego miasto, mimo że doskonale pamięta te momenty, gdy policjant przejeżdżający w radiowozie z premedytacją cofał się do niego tylko po to, żeby mu z uśmiechem na twarzy powiedzieć, że nigdy do niczego w życiu nie dojdzie. Ale były też lepsze dni. Pewnego razu, w połowie lat dziewięćdziesiątych, podszedł do niego i jego kolegów Mitch Sturm, który zaproponował, że mógłby im po południu dać w swoim pick-upie parę wskazówek odnośnie gry. Mieli tylko zadzwonić. I tak też zrobili. To dało początek Untouchables, lokalnej drużynie podróżniczej sponsorowanej przez M V P Sporting Goods. Wsiadali w dziesięciu do tego suwa i jechali na różne mecze. Początki były drogą przez mękę. Zanim Z-Bo wypracował ten wspaniały jab step, a jego nogi tańczyły niczym u baletnicy pomimo ogromnej masy, był wysokim, powolnym grubasem, ledwie potrafiącym doskoczyć do obręczy. Przed meczem obżerał się cukierkami, popcornem i hot dogami. Mimo trudności, Mo Smedley z Michigan State widział w Zachu potencjał i skierował na niego uwagę Herba McPhersona, który w przeszłości został między innymi wybrany w drafcie przez San Diego Rockets. To dzięki niemu Randolph nauczył się wszystkiego, co oferuje rozgrywanie akcji post, tyłem do kosza. McPherson był jednak czujnym obserwatorem i widział, że Randolpha ciągnie tak samo mocno do życia ulicznego, które prędzej niż później ściągnie na niego kłopoty. Ostrzegał, by nie zadawał się z niewłaściwymi ludźmi. Młodzian nie wziął sobie za bardzo tych słów do serca.
Marion byli wicemistrzami stanu na jego drugim roku i chcieli przy następnej okazji przynajmniej powtórzyć ten sukces. Cały plan legł w gruzach, gdy szkoła została zmuszona do zawieszenia Z-Bo za posiadanie skradzionej broni.
Gość chciał się pozbyć spluw, a Zach postanowił wziąć trzy z nich i je sprzedać, żeby później zarobione pieniądze przekazać matce.
Na szczęście w jego ostatnim roku Marion pokonuje w walce o tytuł Bloomington High School North. Ten pulchny, o łysej czaszce i nalanej sylwetce dzieciak brylował na parkiecie. Kompletnie zaskoczył środowisko koszykarskie i dzięki dwudziestu trzem punktom oraz piętnastu zbiórkom zdobywa M V P McDonald's All-American. Czuł, że nadchodzi jego czas.
Byłem gotowy po szkole średniej iść od razu do draftu, ale obiecałem mamie, że na rok pójdę do college'u.
Rok spędza pod skrzydłami znakomitego Tomiego Izzo w Michigan State, gdzie przyszło mu grać u boku Jasona Richardsona, późniejszego dwukrotnego zwycięzcy konkursu wsadów N B A. Potem decyduje się na draft i w wieku dziewiętnastu lat trafia do Portland Trail Blazers. Zespół z Oregonu wciąż nie mógł otrząsnąć się po fatalnej porażce trzy do czterech w finale konferencji z Los Angeles Lakers w dwutysięcznym roku. Blazers koniecznie chcieli wrócić na top i skonstruować drużynę złożoną z jednostek bardzo utalentowanych na boczny tor, spychając chemię w zespole. Dlatego wymienili Jermaina O'Neala i Steve'a Smitha za Shawna Kempa, który miał się wpasować do głównego rdzenia w postaci Rasheeda Wallace'a i Damona Stoudamire'a. Ówczesny generalny menedżer Bob Whitsitt wysłał przed draftem do Marion swojego asystenta Marka Warkentiena, aby ten dowiedział się, czy problemy Zacha Randolpha są spowodowane jego awanturniczą naturą, czy to może jednak skutek przebywania w niewłaściwym środowisku. Trudno nie odnieść tutaj wrażenia, że Whitsitt kierował się dokładnie tym samym przeczuciem, które kazało mu kilka lat wcześniej wybrać Jermaina O'Neala prosto po szkole średniej z nadzieją, że oregońskie szlify wypuszczą z taśmy kolejny kompletny produkt. Tyle, że Zach był dużym dzieckiem. Tak w każdym razie nazywała go stewardessa z czarterowego samolotu Blazers. Nie trzymał wagi i w swojej całkiem uroczej niewiedzy zapytał Steve'a Kerra, kiedy zespół ma przerwę świąteczną. I może właśnie ta nieświadomość wielu rzeczy budziła spore zdziwienie w zestawieniu z dojrzałością i umiejętnościami, jakie pokazywał na treningach podczas stawania w szranki z Rasheedem Wallace'em czy Dale'em Davisem. Gdy miał dobry dzień, był nie do zatrzymania. To potwierdzali wszyscy. Równocześnie nie zapominał o dawnych kumplach. Kilku pomógł przeprowadzić się do Portland, gdzie stworzyli paczkę pojawiającą się także na meczach i sygnującą naszyjnikami Hoop, co było skrótem od Helping Others Overcome Problems, czyli pomoc innym w przezwyciężaniu problemów.
Trafił do zespołu, który zapisał się na kartach historii jako Jail Blazers. To nie było dla niego wymarzone miejsce. To nie był poukładany świat San Antonio Spurs z Timem Duncanem, ale środek chaosu powstały po otworzeniu puszki Pandory. Nastały takie czasy, że do zawodnika Blazers policja była wzywana co kilkanaście dni. Pobyt Zacha w Blazers najlepiej zobrazowałaby taka sinusoida. Po odniesieniu sukcesu musiał zrobić dla odmiany coś głupiego, żeby zachować równowagę. Kontrakt warty osiemdziesiąt cztery miliony dolarów? Świetnie, mogłeś być pewny, że niewiele później zadzwonią sąsiedzi, którzy słyszeli strzały w jego posiadłości. Regularne występy na poziomie dwudziestu punktów i dziesięciu zbiórek? Nie ma problemu, zaraz wychodzi na jaw, że kłamał policjantom na temat udziału swojego brata przy zastrzeleniu trzech facetów w nocnym klubie w Indianie. W dwa tysiące szóstym roku zjarany ścigał się po ulicach Portland z kolegami i został złapany o trzeciej piętnaście nad ranem. W dwa tysiące siódmym roku poprosił klub, żeby dał mu trochę wolnego z powodu śmierci kuzyna jego dziewczyny, aby mógł się pojawić na pogrzebie w Indianie. Kiedy Blazers przegrywali mecz z Seattle, Randolph był po drugiej stronie miasta w klubie dla mężczyzn Exotica International, nie płacąc na dodatek rachunku. Jason Quick chyba najlepiej go podsumował.
W głębi duszy Zach był i jest dobrym człowiekiem, ale kochał też gangsterski styl życia. Chciał być widziany dokładnie w ten sposób.
Kiedy przeszedł do Knicks, a potem do Clippers, wydawało się, że znajduje się na równi pochyłej. Memphis Grizzlies zagrali w rosyjską ruletkę i oddali Quentina Richardsona na wygasającym kontrakcie, aby przygarnąć Zacha Randolpha. Ten szybko wpasował się w społeczność, zarażając wszystkich śmiechem, jak to miał już w zwyczaju. Memphis stało się kolejnym jego miastem na mapie U S A. Nikt jednak nie spodziewał się, że przy kontuzji Rudy'ego Gaya zostanie franchise playerem jednego z głównych filarów zespołu i razem z Markiem Gasolem stworzy duet na lata, stanowiący w dużej mierze o erze Grit and Grind w stanie Tennessee, czyli koszykówce opartej na twardej obronie zawodnika z piłką oraz ostrej grze tyłem do kosza. Terroryzowanie Tima Duncana i znakomita postawa w przegranej serii z Oklahoma City Thunder poskutkowały nowym kontraktem opiewającym na siedemdziesiąt jeden milionów dolarów. Właśnie wtedy Randolph serio zaczyna traktować koszykówkę. Być może to kwestia Memphis, z którym się utożsamiał, bo było miastem ciężko pracujących robotników, a może dlatego, że zwyczajnie przemyślał pewne sprawy. Zatrudnił Franka Matrisciano, tego samego, który rozpisywał mordercze treningi Blake'owi Griffinowi przed wejściem do N B A. Był w najlepszej formie od lat. Aż nie można przestać się zastanawiać, gdzie Memphis by doszli, gdyby nie zderzył się z O J Mayo i nie przypłacił tego kontuzją kolana, która później cały czas mu przeszkadzała. Kochał Memphis i Memphis kochało jego. On za to, że przyjęło go takim, jakim jest. Oni, bo ich małe miasteczko zaczęło coś wreszcie znaczyć na mapie N B A.
Kiedy kończył karierę jako misiek, Molly Morrison zapytał się ludzi o wspomnienia z nim związane. Został zalany historiami i anegdotami, bo Z-Bo miał olbrzymi wpływ na innych, zarażał nastawieniem, był chętny do pomagania. Ludzie kochali go za oddanie i dobre serce, za to, że rozdawał im swoje opaski albo opłacał czyjeś rachunki i wspierał w walce z nowotworem. Między innymi właśnie tym zasłużył sobie później na decyzję klubu, który przed pójściem do Sacramento Kings zdecydował, że już nikt nie założy w Memphis koszulki z numerem pięćdziesiąt. Z-Bo nie zapominał jednak o dwóch twarzach. Jednego razu mógł spokojnie podpisywać autografy dzieciakom kosztem czasu przeznaczonego na obiad, by później zaprosić do wyjścia z ukrycia dawne potwory. Oskarżenie o pobicie czy kumpel jadący jego samochodem z lodówką turystyczną wypełnioną po brzegi marihuaną. Zach mówi, że jest zawsze sobą, że nigdy nie udaje i to, co widzimy, to jego prawdziwa natura. Szczerość jest w cenie, niemniej ta szczerość może przyjmować różne oblicza.
Zach jest jak kameleon. Rozumiem przez to, że jeśli ty i ja siedzimy w pokoju, a Zach wejdzie na pół godziny i usiądzie z nami, to wpasuje się idealnie. Ale potem może wyjść przez te same drzwi i wsiąść do bryki z dwoma nieznanymi facetami i też się dopasować.
Powiedział kiedyś Jim Brunner. Zach był zbudowany ze sprzeczności i taką miał właśnie karierę. Patrząc na niego myślałeś, że to duże dziecko, a potem okazywało się, że w głębi duszy kryje się tam potulny misio. Kiedy docierało do ciebie, że stoi przed tobą potwór mierzący dwieście sześć centymetrów o wadze stu trzynastu kilogramów, z wielkim trudem przyszło ci zaakceptowanie faktu, że ma delikatne i małe dłonie, za małe, by być elitą na poziomie N B A. Delikatne i małe dłonie. Duże dziecko, potulny misio. Trochę jakbym widział siebie. Może dlatego będę patrzył na Zacha Randolpha z sentymentem, a może przez to, że jego styl gry niezwykle mi się spodobał, kiedy zaczynałem śledzić N B A. A co ty sądzisz o tym zawodniku? Napisz mi to w komentarzu pod tym odcinkiem. Jeśli chcesz, by więcej opowieści z magazynu Loża N B A pojawiło się tutaj w moim podcaście, również daj znać oraz prześlij ten odcinek dalej. Beniamin Piłat, kłaniam się i do następnego. Cześć!
Materiał jest dźwiękową wersją artykułu opublikowanego wcześniej w magazynie Loża N B A.